Zaufaj mi.
To jest pozytywne.
Czekaj, bo otwierałem paczkę jeszcze jedną. Dobra, idę już. Ło!
No ale to normalnie.
Normalnie.
<laughs> T V! That's me! That's me! <laughs> Dobra, biorę Sona.
Ej, ale stary, stary, stary to było... Stary, jak to było? Stary, jak to było logiczne? Przecież, no stary, to jest kolejny dowód na to, że wystarczyło tworzyć w podobnym czasie, stary, i ci nawet ta sama karta wyleci.
Kurczę miałeś do wyboru.
Co?
Kogo miałeś do wyboru?
Jak ty miałeś Sona, to ja miałem Benakera jeszcze. To też grywalnie. A jakie on ma pozycję?
Bailando, Bailando.
Pewnie P S i P P tylko.
No, powinien mieć osiem.
<laughs> To super w dupę. Alo, Bajran, Jairzinho i tak nic nie zmieni wartości mojego składu, ale...
No to jakoś może połączę, jak teraz gram tylko obrońców.
Ale może go wybierz, nie?
Czekaj, patrzę na niego, to wyszukuję na Futbinie. Jezu, Windows siedem, ten Bailando. Stary, no, opłacało się. To jest jedna z takich kart, co szyb-, bardzo szybko straci na wartości, ale póki co jest Bailando.
Bym cię zwyzywał, że ty zawsze musisz trafić jak ja trafię i nigdy nie ja, ale już nie będę taki niemiły aż.
Stary, no porówno jest.
Ej, ale dobra, to ten pik nie jest skamem faktycznie.
Równiej się nie dało.
Ej, to proszę nie mówmy Mateuszowi. <laughs> Musi być debilem, no.
Wziąłem Deserliego. Eee.
Czekaj, ja sobie twój obraz przypnę.
Hmm, tylko jak to teraz połączyć, o to jest pytanie.
Ale szczerze wolałbym De Bruyne, nie?
Nie wiem, nie.
Daj spokój. Gówno totalne. Sypie.
Niegrywalne.
Hmm.
O, jeszcze taka piosenka się wpieprzyła, no i to jest życie.
No daj spokój, nie? Albo będę grać Chukwueze, trójką obrońców, Chukwueze będzie biegać rodrygo.
Właśnie się zastanawiam, jak to zgrać, bo nie wiem, trzeba było wypierdzielić na zbyt na zbity pysk.
No, bym coś takiego zrobił?
Też tak myślę nad tym, ale... A co z Hakimim? A, bo ty masz wywalone w niego.
Hakimi i tak nie ma zgrania. Tylko jest najważniejsze, żeby... Jezu, weź tego Rodrygo też połącz.
A mogę jakoś to zrobić, że Alowajran będzie. Choć nie wiem.
Jak ty kombinujesz?
Albo po prostu nie będę pieprzył i po prostu wydupię jak zwykle kogoś. I on po prostu to zostanie.
Ej, a ty myślisz, że na S P D lepszy jest Vieira, myślisz, czy ten Casemiro? Bo ja też mam dylemat.
Że co?
Vieira czy Casemiro myślisz?
Vieira.
No właśnie też mi się tak wydaje, ale tak trochę dziwnie. To jest Casemiro z Brazylijczykiem. Hmm. Jakby...
Rodrygo chyba już w tempo nie inwestuje. Raczej na...
No wiadomo, tutaj raczej ten, e, Dedaj.
Wykończenie i co? Wykończenie i podanie?
Dedaj, Dedaj, żeby siła strzału. Bo wtedy ma dziewięćdziesiąt dziewięć siły strzału.
Drybler?
Deadeye. Nie wiem, jak jest po polsku, ten egzekutor.
Strzały i podania.
No bo wtedy boostuje mu siłę strzału na maksa. To mi się wydaje, że tak. Bo jaką masz alternatywę? Marksman albo Jastrząb.
Nie no, nie no, dobra, to... A...
Bo ta siła strzału to wiesz, to bardzo ważne.
Całe życie trafiam te P S-y, jakby nie mogli mieć jakiejś pozycji na L S lub coś w dupę murzyna. Zawsze Garrincha World Cupowy oczywiście, P P, P S, P P w dupę murzyna, Alowajran, że ma lewą nogę, ale i tak będzie na P S-ie, nie, lub ataku. Wszędzie może sześć P o nim grać, w ogóle wiesz o co chodzi, ale, ale i tak sraby ci to mordy, nie? Jairzinho też, tylko w midzie nie ma na ataku, to walone jajca.
Wodbardziej też, więc nie pierdziel.
Ale bym tamtego, tamtego bym przeżył.
Ej, dobra, to, to jest jak trafiłem tego Rodrygo, to ułożę sobie skład na podwinięcie, to powiem przy okazji. Stary, widzisz, mówiłem ci, że odda.
No.
No. Tutaj nie ma beki akurat. Czy muszę ułożyć sobie skład, bo ja bo czemu pewnie z Varanem będę grać.
Jeszcze La Ligi. Jeszcze. Nie no, jest, dobra.
Bo się zastanawiam.
Aha, jeszcze obniża zgranie. Gratuluję.
Sobie to, no, Futbinie sobie lepiej ułożyć.
Komuś obniżyło się coś. To co?
No, Futbinie lepiej ułożyć sobie, bo tam pozycję możesz zmieniać od razu.
No wiem.
Czekaj, to chyba H.